Siemanko, ja jestem Minecraft, a wy piszecie? Blowek. Minecraft? Blowek. Ale witam serdecznie, jestem Minecraft Blowek i witam was w moim drugim filmie na kanale. I ten kanał przyjęliście bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie, także bardzo się cieszę. No jakżeście to zrobili, już jest tam siedemdziesiąt tysięcy subskrypcji, także bardzo dziękuję, cieszę się, że ze mną jesteście i też nie subskrybujcie aż tak mocno, ponieważ zaraz przegonię kanał Nariny. Jeżeli ja przegonię kanał Nariny, to będę miał problemy, a jeżeli będę miał problemy, będę wiedział przez kogo, także nie, nie aż tak, zatrzymajcie się, ale bardzo dziękuję. No i cóż będziemy dzisiaj, moi drodzy, robić? Będziemy grać w Minecraft Bedwars. I jeżeli pytacie, o kogo chodzi w tytule tego filmiku, to wiecie o kogo. Ja jestem najlepszym graczem Minecraft Bedwars. No i w dzisiejszym filmiku wam to udowodnię. Czy postaram się, tak, jeszcze raz, od nowa. Zaczynamy grę w Bedwarsy i skończę ten filmik, kiedy wygram jedną grę. Także pewnie będę grał cały dzień i od razu mówię i was ostrzegam, że lubię sobie troszeczkę porage'ować i się powkurzać na tą grę, także bądźcie wyrozumiali i to zrozumcie. Ale jako iż to jest nowy kanał, to też trzeba obgadać pewne zasady między sobą co do tego kanału, bo nie wiem, jak ten kanał ma funkcjonować, szczerze mówiąc. Nie będę ukrywał, że traktuję go straszliwie na luzie, więc tym bardziej jestem zaskoczony, że tutaj aż tyle osób przyszło, ale cieszę się bardzo, cześć wszystkim. Ale będę go traktował totalnie na luzie, także będę sobie tutaj nagrywał na spokojnie i myślę, że możemy zrobić takie coś. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, czy nie. Może być trochę słaby. O kurde. Ale możemy zrobić coś takiego, że jeżeli pod tym filmem i każdym najnowszym będzie pojawiać się dziesięć tysięcy łapek w górę, to ja z automatu wrzucam nowy filmik z Minecraft! No! Przepraszam, trochę się zestresowałem. Tak, także pod tym filmem dziesięć tysięcy łapeczek w górę, jeżeli będzie wam się oczywiście podobał, a ja od razu z pełnej... Czekajcie, to muszę się... A ja od razu będę nagrywał dla was Minecrafta i mam nadzieję, że się będziemy razem dobrze bawić. Pod y, pierwszym filmikiem pisaliście mi dużo propozycji, co mogę nagrywać i tak dalej, więc będę nagrywał. Tutaj też będzie się pojawiać Blow versus Mandzio. Z Mandziem też coś innego, fajnego kminimy dla was, także nic nie zdradzam, bo Mandzio mnie zabije. Ale powiem wam szczerze, że ja podczas odcinka Blow versus Mandzio tego pierwszego bardzo dobrze się bawiłem i ten chłop widzę, że jest tutaj zmotywowany, żeby mnie zabić. Ale ja jestem też zmotywowany, żeby go też zabić. Chodź tu, chodź tu, chłopie, chłopie. Ja pierdzielę, nie, no nie! Dobrze, ale ja wam pokażę, że mimo tego, że prawie przegrywacie w Minecraft, to możecie to wygrać. Pa, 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 pa. Pago. Dobra, okej, i teraz uciekamy na drugi koniec świata, bo on zaraz przyjdzie mnie zabić. Nie, dobra, niech pakuje walizę, ja się nie poddam. Już głupek leci. Uwaga, uwaga. Ty, spierdzielaj, dziadu! Spie... Ty, King. Ty to King jesteś chyba, wiesz, ja tu jestem King. O, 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 <laughs> haha! Dobra.
Niech chłop pakuje walizę, ja się naprawdę nie poddam, pamiętajcie. Wszystko może... Wszy... O, to, to fajnie, jeszcze ty do mnie przyjdź! Czemu ta gra wzbudza we mnie takie negatywne emocje niestety? Dobra, coś bym tutaj kupił, ale nie mam... O fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Super, zabij mnie, zabij mnie, no zajebiście, no. Dobrze, to była rundka rozgrzewkowa, więc totalnie nie oceniajcie mnie przez jej pryzmat. Teraz już pokażę wam, jak gra Minecraft Blowek. Powiem wam, że tak sobie w ogóle myślałem, że to będzie śmieszne, jeżeli jakimś cudem uda nam się wbić tutaj sto tysięcy subskrypcji, ponieważ na sto tysięcy subskrypcji dostanę srebrny przycisk i będzie on podpisany Minecraft Blowek. Jestem ciekaw, będzie fajnie, jeżeli nam się uda, chociaż z drugiej strony złość Nariny po tym, jak ją przegonię na kanale Minecraft Blowek, może być niesamowita i może tak po prostu wybuchnąć, że już nigdy nie zobaczycie filmiku z Nariną na moim kanale. O fuck. Jakieś mi się kumplu nie widzi, żeby się z tobą bić, wiesz? Mam nadzieję, że tu nie przyjdziesz do mnie jeszcze. Ja nie jestem przygotowany na twoje przyjście, nadejście. Więc ja się przygotuję, kumpel. I możesz przychodzić. Zapraszam na imprezkę. O, witam serdecznie. Daj mi diaksy. Da- Co to było? Takich dźwięków to ja nie widziałem. Nie, nie słyszałem. Widzieć to ciężko, żebym widział dźwięk gość. Dobra, dawaj, zapraszam. Zapraszam, daj prezent. O fuck, czemu, czemu tu nie mogę stawić klocka? Ty... O ty gnoju. Uff, ja nigdy nie skończę tej gry, jeżeli będę tak grał jak teraz. O. Jezu, co za głupek! Ja myślałem, że jestem minecraftowy głupek, ale ten chłop po prostu przebija skalę. Skalę minecraftowego głupka. Dobra, lecim, lecim na Szczecin. Okej, on teraz będzie chciał mnie, chciał mnie tutaj zniszczyć, ale ja się nie dam, nie dam się mu. Więc szybko sobie zenchantujemy. Okej, super jesteś, super kumpel, super. Tylko że ja mam enchant na mieczu, który mi nic nie da. A może da? Dobra, dajcie mi szybko, bo ja potrzebuję... Okej, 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 okej. Dobra, nie mamy łóżka. Yy, I w ogóle nie... Dobra, nie wiem, czy wyjaśniać w ogóle, czym są Bedwarsy, ale jeżeli nie wiecie, czym są Bedwarsy, to po prostu musicie przeżyć jako ostatni. Jeżeli wam zniszczą łóżko, to już się nie zrespicie i jesteście gdzieś. Więc teraz będziemy musieli grać, wiecie, tak uważniej. Chłop widzę, że jest odważny, odważny chłop, odważny, ale głupek. Minecraftowy głupek po prostu. Chyba że on teraz spadnie i popełni samobójstwo, to wtedy nie jest głupkiem. Ale wydaje mi się, że on teraz może lecieć za mną, więc kliknijmy F pięć. O, rozpoznają mnie, Jezu, jeszcze mnie rozpoznają na serwerach, Boże, jeszcze jestem sławny i rozpoznawalny w Minecraft. Pozdrawiam gorąco. Po tylu latach powrotu jako Minecraft Blowek dalej mnie rozpoznają. Nie no, to miłe z jednej strony. Dobra, teraz już skupienie. A co do powrotu do Minecrafta, straszliwie się jaram i też chciałbym odpowiedzieć na pytania, zarzuty, które były w poprzednim filmiku, a mianowicie nic się nie zmieniło, a mianowicie cały czas jest kopiowane od PewDiePie'a. Dokładnie tak, skopiowałem od PewDiePie'a, no i tyle.
Nie, tak serio, co do powrotu Minecrafta, bo możecie zadać sobie pytanie, dlaczego, Karol, czemu, co, co się stało, co, ci, co cię natchnęło? Nie będę ukrywał, że jest ogromny hype na Minecrafta. Ja kiedyś nagrywałem dużo Minecrafta, no i stwierdziłem, że skoro kiedyś nagrywałem Minecrafta, ludzie do tego podchodzą nostalgicznie i szczerze mówiąc mam ochotę pograć tego w Minecrafta, czemu by go nie nagrać? No i tutaj też troszeczkę odpieram zarzuty, jeżeli chodzi o to, że e, bo zasięgi se buduję na kanale, no tak średnio, bo specjalnie założyłem drugi kanał, żeby to wszystko oddzielić i żeby był porządek i ład. Ale tak, no nie ukrywam, że jest hype na Minecrafty, to jest normalne, że nagrywa się to, co się przede wszystkim ogląda, no bo jeżeli chciałbym nagrywać dla siebie tylko i wyłącznie, to po prostu stworzyłbym sobie folder na moim komputerze Minecraft i tam bym sobie to nagrywał i nie publikował. A tak to sobie tutaj będę pykał w Minecrafta milutko, będę może jakieś streamy robił. Zresztą zawsze miałem ochotę na taki kanał, żeby to odpalić, ale jakoś brakowało mi nie wiem czego, odwagi, chyba motywacji. Ja teraz wziąłem się, bo Mandzio się też odezwał, żebyśmy nagrywali Blow versus Mandzio, więc mówię, dobra, ciśniemy bąbelku. No, także mam nadzieję, że będziecie się cieszyć. E, osobom, które tam się czepiają, no to przykro mi, ale, ale nie wiem, no. Mi jest bardzo dobrze, powiem, bardzo dobrze. Gościu się tam nieźle zabudował, mój kolega niebieski, ale zaraz zobaczycie, jak się go niszczy. Mam nadzieję. Dobra, dajcie mi jeszcze jedno, jedno złotko, jedno złotko potrzebuję. Gimme, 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 gimme! No gimme już złoto! Ja pierdzielę. O, dziękuję. A, bo on walczy z białym. Dobra, czy on, on jeszcze żyje, ale dobrze, dobrze, niech sobie walczą między sobą, ja sobie troszeczkę tutaj zaupgrade'uję i później będę ich wszystkich wycinał. Ogólnie, no tak jak mówię, jestem jednym z najlepszych graczy Minecraft w Polsce i mam nadzieję, że wam tutaj to udowodnię. Nie wiem, czy wam to udowodnię, ale chciałbym udowodnić, jak się niszczy przeciwnika i pójść tam do niego, tylko mam nadzieję, że on mnie nie zauważy. <laughs> Więc taki trochę, wiecie, będzie sneaky peeky. Okej, ale weźmy sobie, bo ja bardzo, bardzo mi się podoba enchant, jeżeli mam enchant zrobiony na mieczu, także jeszcze jeden diament i sobie to robimy. A chyba mój przyjaciel z, z bliska już poległ. Także spoko. Znaczy, nie spoko, no będę, będę za tą tęsknił, przyjacielu. Dobra, zielony nie żyje też. <laughs> Więc zarąbiście. Weźmy sobie zbroję, chociaż taką nawet najgorszą z najgorszych. I chodźmy do naszego kumpla zielonego. Czy dobra, jest nas coraz mniej. I tak wiem, po prawej stronie mam wszystkie informacje o aktualnej grze, ale niestety kamera, którą teraz widzicie, mi zasłania, więc musiałbym tak, a tak to bym wyglądał jak głupek, dobra. Dobra, mamy niebieskiego na pewno, który jest gdzieś tam. Niebieski jest tam, okej, dobra. To dawajcie, bierzemy się za niego. I on chyba spadł w ogóle. Chyba nas zobaczył, uwaga.
O fuck. Nie, no nie, no panie! cztery H P! I tak możecie napisać, że jestem najsłabszym jednak graczem Minecraft, bo jestem. To był żart w tym tytule, spokojnie, nie musicie się denerwować, ja wiem, że nie potrafię grać w Minecraft. Okej, to był chyba błąd troszkę, bo mogłem kupić. Ale dobra, rozwaliłem mu łóżko, więc jest bardzo dobrze, bardzo dobrze, dziubas, bardzo dobrze. Chyba że on mnie przyjdzie i mnie zabija, pewnie zaraz to się zbliża. Ale dobra, e, troszeczkę zrobiłem błąd, bo mogłem sobie miecz kupić, zamiast kupić sobie zbroi. Ale nie wiem, nie znam się, co ja będę gadał. Kiedyś byłem Minecraft Blow. Teraz Minecraft blowek. Mm, to kupmy. Jest, dobra, jest wyeliminowany. A, bo gościu już się poddał, on już wyszedł z gry. I teraz ostatni, semi-wafle i teraz ja. Okej, nie wiem, czy semi-wafle jest dobry. Ma nick jakby był dobry. Ja mam nick jakbym był troszkę słabym graczem Minecraft, ale będzie dobrze, będzie dobrze. Zobaczycie to, zobaczycie. W dzisiejszym odcinku. Kurczę, ludzie, no weźcie mi pomóżcie, proszę was, wygrajcie tą grę za mnie, bo ja się stresuję. Kurde, nie wiem co robić, czy kampić się przy łóżku. Poszedłem diamenty zebrać, ale wydaje mi się, że sensowniejszym jest wzięcie emeraldów. A, także chodźmy do emeraldów. Cześć emeraldy. Jak ja się jaram Minecraftem, to jest niesamowite, że, że tak wrócić po... Że ja zawsze lubię Bedwarsy, też nie ukrywam, ale tak wrócić po takim czasie to jest jednak dobra opcja. Co do ostatniego odcinka, strasznie ciął, cięło mi Minecrafta, za co przepraszam, dużo osób pisało, krytykowało, że no grasz w ogóle na MacBooku, ja takie... Oh fuck. Oh fuck. Pierdzielę tą grę, już nie będę grał w to, nie będę! Koniec. Wy... Dobra, moi drodzy. Ja wam jednak bardzo dziękuję za oglądanie. Jak będzie dziesięć tysięcy łapek w górę, to nagram Minecrafta. Na razie to pierdzielę po prostu. Idę poćwiczyć sobie w samotności. Starałem się dla was. Może następny odcinek będzie wygrany, a jeżeli wam się podobało, to po prostu strzelcie łapkę w górę. Proszę, dziesięć tysięcy, dużo łapek. Ja lubię łapki w górę. No, także tyle. Dziękuję. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i piona.